No słuchajcie, <clears throat> napisałem nowy wstęp historii Polski bez mitów. Będzie całkowicie inny wstęp i w ogóle całe ogromne połacie tej książki będą inne niż w dotychczasowej historii Polski bez mitów, dlatego że będę dążył do tego, żeby historia Polski bez mitów przypominała bardziej pod względem formalnym historię Francji i Hiszpanii bez mitów, to znaczy, żeby była bardziej akademicka, bardziej uporządkowana, a także, żeby była bardziej mieszczańska, bardziej zachodnia, mniej warszawska, mniej krakowska i mniej przede wszystkim fantomowo, kresowo, neojagiellońsko-jagiellońska. Więc będzie to zupełnie inna książka, więc śmiało możecie kupować e-booka, bo druków już nie ma, ale możecie kupować e-booka <clears throat> w naszym sklepie e-booka, tutaj w prawym górnym rogu macie Historia Polski bez mitów e-book, bo to jest zupełnie coś innego niż to, co ja teraz piszę. To znaczy będą niektóre informacje się powtarzały oczywiście, bo fakty to fakty, to nie jest literatura piękna, tylko faktu. Także, ale na przykład no, wstęp napisałem całkowicie inny, nie? I wiele połaci książki będzie zupełnie inna. Będzie bardziej pieczołowicie chronologiczna, taka jak piszę teraz o Rosji, jak pisałem o Francji, Hiszpanii i Chinach. Bardziej pieczołowicie chronologiczna, bardziej uporządkowana, bardziej akademicka, bardziej przejrzysta. Taka będzie ta nowa historia Polski bez mitów, która się od starej będzie różnić nie tam jakimś drugie wydanie czy coś, tylko będzie się różnić podtytułem, będzie podtytuł Historia Polski bez mitów, Mieszczanie kontra Sarmaci. Tak będzie się nazywała, Mieszczanie kontra Sarmaci i będzie na to właśnie nacisk, na zderzenie się, to co mamy i dzisiaj, tak? PiS to są Sarmaci, z grubsza rzecz biorąc, bo romantyzm i bandytyzm, a normalne wartości zachodnie. Polska w średniowieczu była normalnym królestwem, a potem stała się jakimś sarmackim, azjatyckim burdlem i bandyterką. Zaraz wam przeczytam ten wstęp, ale najpierw jeszcze podzielę się taką uwagą. Otóż byłem w Avenidzie, kto mieszka w Poznaniu, ten doskonale wie, o co chodzi. To jest takie centrum handlowe niedaleko dworca głównego Poznań.
W Avenidzie jest Empik, no Empik jest w wielu miejscach w Poznaniu, ale jest też w Avenidzie. No i w tamtejszym Empiku była lista książek, które są najlepiej sprzedawane. Jest dział historia, jest dział literatura faktu i dział historia. I w dziale historia było top 10 najczęściej kupowanych książek. I słuchajcie, no i widać, że jest walka na śmierć i życie, słuchajcie, normalnej historii Polski, szczerej, prawdziwej, naukowej, z pierdołami nacjonalistyczno-sarmackimi, a wygląda to w ten sposób, że pierwszą książką na tej liście, dziękować nieistniejącemu Bogu, jest książka Warcholstwo Kamila Janickiego. Także Kamil Janicki tutaj rzeczywiście robi heavy lifting dla prawdy historycznej i dla normalności. Kamil Janicki, jego warcholstwo, jego potępienie szlachty jest na pierwszym miejscu, no ale nie cieszmy się zbytnio, bo na dziewiątym miejscu jest Komuda i w drugą stronę wymysły proszlacheckie, nacjonalistyczne mity podlane ksenofobią wobec Niemców i innych cudzoziemców, a na dziesiątym miejscu jest coś, co jest o Wielkiej Lechii i nie jest to tak grubo, w sensie, że była jakaś Wielka Lechia i tak dalej, ale jest coś na pograniczu nauki i szurii, to znaczy Komuda to jest też szuria, tylko szuria nie lechiowa, tylko katolsko-sarmacka. Natomiast tu jest szuria trochę taka archeologiczna, no jest o tych Słowianach, którzy się pojawiają masowo na przełomie V i VI wieku, wcześniej mieli tylko forpoczty na polskich ziemiach. No i jest o tym, że właśnie o Wendach, tam bardziej na południu Europy, na południowym wschodzie Europy pojawiają się Słowianie i tych Wendach tam, co pisali starożytni i tak dalej. No jest to napisane Wielka Lechia jako clickbait, ale są tam też elementy szurii wielkolechiowej, więc nie będę nawet autora z litości tutaj wymieniał. Także pierwsza książka na liście jest normalna, ale niestety dwie ostatnie, dziewiąta i dziesiąta, to jest kompletna szuria. Także mamy taką walkę, no to jest różnie, w różnych empikach ja to różnie widziałem, nie wiem, czy to jest uzgadniane między empikami, w każdym razie w tym empiku było tak, jak ja mówię teraz. No, także Tak to wygląda. A teraz przeczytam wam, jak wygląda świeżo napisany, dosłownie przed godziną skończyłem, wstęp do mojej drugiej wersji, ale jednocześnie nowej książki o historii Polski. Tak jak mówiłem, jest to coś pomiędzy nową książką a nowym wydaniem. Będzie bardzo dużo zmian, także warto mieć oba wydania. No i teraz posłuchajcie. Przeczytam wam wstęp, co napisałem. Zadbałem też o to, żeby mimo ogromnej krytyki, na którą Polska i polska historia zasługuje, i kłamstwa na temat polskiej historii, które są powszechne, zasługują, starałem się zawrzeć też jakiś wątek pozytywny. Sami ocenicie, czy mi się to udało. No więc posłuchajcie. Zainspirował mnie tutaj troszeczkę ten autor <clears throat> książki Złoty Wiek. Są narody bardzo krytyczne wobec własnej historii. Takimi narodami na przykład są Brytyjczycy czy Francuzi, wstydzący się kolonializmu, mimo że ich bogactwo tylko w niewielkim stopniu pochodziło z wyzysku kolonialnego Azji czy Afryki. Są państwa, w których trzeba udawać, że ich historia jest w całości zacna i wspaniała, mimo że ideały Piotra Wielkiego przeczą większości ideałów Iwana Groźnego, a ideały dynastii Tang nijak się mają do łupieszczych standardów dynastii Yuan czy Qing. W naszej polskiej historii nie ma wielkich odkryć naukowych, chyba że policzymy polskich Niemców, takich jak Kopernikus slash Kopernik czy Hewelke slash Heweliusz, ani geograficznych. Nie ma też specjalnych tradycji przemysłowych czy biznesowych. Nie ma też specjalnych tradycji wolnościowych, już prędzej anarchiczne. Mimo to istnieje w Polsce dziwny przymus bycia dumnym z bycia Polakiem i z polskiej historii, zupełnie jakbyśmy nadal żyli pod zaborami i musieli trzymać się razem. Czasem można odnieść wrażenie, że Polacy zupełnie nie znają swojej historii. Na przykład sądzą, że w Biskupinie mieszkają Słowianie. Gdy byli to być może Celtowie, może Ilirowie, ale na pewno nie Słowianie. Niemal na pewno nie byli to też Germanie w nawiasie. Polacy myślą, jak im nakazała propaganda PRL-u, że Mieszko I przyjął chrzest z Czech, by zdystansować się od Niemców, a przecież od 929 roku Czechy były częścią Rzeszy Niemieckiej. Wtedy nie znano nacjonalizmu, który by to wykluczał. Polacy nie widzą skrajnie proniemieckiej polityki Mieszka I, ani jego handlu niewolnikami, w nawiasie innymi Słowianami, z Arabami. Nie widzą też skrajnego okrucieństwa Bolesława zwanego Chrobrym, który zadarł z wszystkimi sąsiadami niemal jednocześnie, co zemści się za Mieszka II i Kazimierza Odnowiciela, który musiał resuscytować trupa Polski z pomocą niemieckiego cesarza Konrada.
Nie dostrzegają nasi rodacy, że czas rozbicia dzielnicowego to okres wspaniałego rozkwitu wsi i miast zakładanych na lepszych prawach zachodnioeuropejskich, bo to nie tylko niemieckie były. Nie widzi się, że podobnie jak Chrobry, Władysław Łokietek był pośmiewiskiem Europy jako bandyta i wspólnik tatarskich pogan. Cała, podobnie jak okrutnik Chrobry, bo to tutaj, no trzeba jeszcze dopracować, tak, wiadomo. Tak samo jak okrutnik Chrobry, Władysław Łokietek był pośmiewiskiem Europy jako bandyta i wspólnik tatarskich pogan. Cała Europa wówczas kibicowała albo Wielkopolsce księcia Przemysła, albo czeskim Przemyślidom, Wacław II i Wacław III w nawiasie. Wychowany na węgiersko-francuskim dworze w Budzie, Kazimierz Wielki doceniał mieszczan i był podziwiany w Europie, ale i on miał swoje wady. To on podarował szlachcie pierwsze przywileje, które spowodują, że Polska z obiecującego średniowiecznego królestwa w stylu zachodnim stanie się azjatyckim chaosem, gdzie o wszystkim decydować będą rasistowscy bandyci zwiących siebie sarmatami. Za rządów Andegawenów, to ostatnie to widzieliście, że przypomniał, że pierwsze przywileje to już Kazimierz Wielki to przypomniał właśnie Kamil Janicki. Za czasów zarządów Andegawenów i Jagiellonów szlachta zupełnie zgniecie mieszczan i chłopów, monopolizując handel zbożem. Zwłaszcza odkąd w XV wieku Polska odbierze Krzyżakom Gdańsk, w nawiasie Danzig przez TZ. Przy okazji Polska nigdy nie sprzedawała aż tyle zboża, by zwać się spichlerzem Europy. To też z Janickiego, nie? Egoistyczne kolesiostwo w ramach szlachty. Sama szlachta będzie sprzedawać. Aha, tutaj. Sama szlachta będzie sprzedawać jako wolność. To kolesiostwo. Szlachta zachodnia, a nawet rosyjska, nie głosiły absurdalnych rasistowskich teorii antymieszczańskich, antychłopskich. Upadek Polski jest tylko i wyłącznie winą polskiej szlachty, zarówno magnatów, jak i ciemnych mas szlacheckich. Mimo że wywodząca się ze szlachty biednej inteligencja typu Mickiewicz czy Sienkiewicz będą próbowali zwalić winę na samych tylko magnatów. Grabienie szplitej było dla niej, dla szlachty, ważniejsze niż tworzenie nowoczesnej administracji i wojska. W czasach, gdy robili to sąsiedzi, tak? Czyli to tworzenie. No tak jak mówię, stylistycznie to trzeba wygładzić jeszcze.
Polska była więc z administracyjnego punktu widzenia ziemią niczyją, gotową do wzięcia. Polski patriotyzm, o których tak często się dziś mówi, powstanie dopiero w późnym XIX wieku, gdy rasistowski egoizm szlachty wreszcie skruszał nieco po 100 latach zaborów. Tak chwalona dziś husaria nigdy nie wygrała żadnej wojny, a jedynie pojedyncze bitwy. Batory używał głównie zaciężnej piechoty cudzoziemskiej. Od XVII wieku Batory to jedyny, który wygrywał wojny, a nie tylko bitwy, zwróćcie uwagę. Ale nie używał husarii, tylko przede wszystkim zaciężnej piechoty węgierskiej i niemieckiej. No to i szczegóły będą oczywiście w książce, prawda? To jest tylko wstęp. Od XVII wieku Polska wyróżnia się zaniechaniem masowej produkcji broni. Polska tolerancja religijna była raczej zabawką szlachty i trwała zaledwie kilka dekad, od około 1520 do 1580 roku. Ultrakatolicyzm Zygmunta III Wazy unicestwił zdobycze Batorego, uniemożliwił, Batory był też katolikiem, ale normalnym, unicestwił zdobycze Batorego, uniemożliwił utrzymanie Inflant i przyłączenie ziem moskiewskich. Moskwa nauczyła się w XVII wieku produkować broń na masową skalę i odwróci bieg historii na swoją korzyść. Światłych Polaków gotowych budować nowoczesne państwo było w czasach nowożytnych niewielu. Szlachcice tacy jak Jan Andrzej Morsztyn, Hugo Kołłątaj czy Tadeusz Kościuszko i mieszczanie jak Stanisław Staszic, Jan Dekert czy Józef Lamparski, zwolennicy, czyli zwolennicy słynnego kompromisu mieszczańsko-szlacheckiego, przegrali z magnackimi zdrajcami i szlacheckimi rasistami. To dopiero Prusacy wykopią kanał bydgoski oraz przyłączą anachroniczne osiedle biskupie Chwaliszewo, od setek lat główne siedlisko zarazy, do Poznania, tworząc miasto z prawdziwego zdarzenia. Dopiero zaborcy zniosą pańszczyznę. Powstanie listopadowe miało przyczyny w rosnącym szowinizmie Rosjan. Tak, bo to po epoce napoleońskiej. I to powstanie było podziwiane w całej Europie, a więc zrodziły się mity, jakoby europejscy masoni użyli Polaków do osłony rewolucji w Belgii i Francji. Argumenty na rzecz tej tezy są jednak bardzo słabe. Powstanie styczniowe to już smutny cyrk fanatyzmu i terroryzmu. Polska odzyskała niepodległość w 1919 roku dzięki wojennej klęsce zaborców i poparciu Paryża i Londynu. Wojna polsko-bolszewicka, uważana w Polsce za starcie tytanów, była raczej serią drobnych starć. Tak, rozpoczętych zresztą przez Polaków. To jest z kolei mocno udokumentowane przez Macieja Górnego, Polska bez cudów, o której dzisiaj wam opowiem, o tej książce zresztą.
Była raczej serią drobnych starć rozpoczętych zresztą przez Polaków. Choć oczywiście ideologia bolszewizmu była agresywna i można to było uważać za prewencję. Bitwę warszawską nie wygrywają aniołowie, tylko wyszkoleni przez Francuzów polscy lotnicy. I obawy bolszewików przed wykorzystaniem własnych samolotów. Byli niepewni politycznych sympatii wykształconych za cara pilotów. Tak chwalone dziś międzywojnie było nacechowane dramatyczną biedą i nowym szlacheckim egoizmem. Druga wojna światowa to błyskawiczny pogrom polskiej armii przez Wehrmacht, co zadziwiło samych Niemców, a co dopiero Francuzów, którzy 7 września otworzyli drugi front w kraju Sary, by szybko odkryć, że nie ma już komu pomagać. PRL wyleczył Polskę z analfabetyzmu i odwiecznej ciemnej wiejskości, ale nauczył też zwierzęcego nacjonalistycznego gniewu na jałtańskich zdrajców. W nawiasie, choć w Jałcie zdradził raczej Stalin zdradził Churchilla i Roosevelta niż odwrotnie, niż ktokolwiek zdradził Polaków. Tak jak mówię, stylistycznie to jeszcze wyrównam. Nie dał też komunizm rady polskiemu społecznemu konserwatyzmowi, klerykalizmowi i sarmacko-inteligenckim przesądom. Dopiero dziś Polska przeżywa swój prawdziwy złoty wiek, ale era łatwego wzrostu gospodarczego się kończy, a Polska ma raczej montownię niż własny przemysł. Dodatkowo polscy nacjonaliści przekonali wielu Polaków do plucia na zachodnie mieszczańskie wartości płynące z Unii Europejskiej i do wyboru chuligana na prezydenta. Pozostaje mieć nadzieję, że nie skończy się to kolejnym strzałem w kolano. Jest to już, czytam, nie skończy się to kolejnym, na przykład kolejną straconą szansą. Niech tak będzie, o, tak powiem. Tak. Jest to już drugie wydanie mojej historii Polski bez mitów, ale w zasadzie jest to zupełnie nowa, oddzielna książka. Kładzie ona nacisk na to, co w polskiej historiografii najcenniejsze, a zwykle pomijane. Więcej będzie tego, z czego naprawdę Polacy mogą być dumni. Więcej Gdańska, Poznania, Wrocławia i Szczecina. Nieco mniej Warszawy, Krakowa, Lublina, a zwłaszcza absurdalnych neojagiellońskich bólów fantomowych, posłusznie nam zabranych Lwowie i Wilnie. Tak? Tak to będzie. No jak mówię, to jeszcze dopracuję to trochę stylistycznie, bo widzicie, że trochę tak jest chropawo, ale no, cieszę się, że Wam się podoba.
Interwencję Zamojskiego trudno policzyć jako prawdziwe wojny, dlatego że one są wtedy, kiedy hospodar mołdawski przez moment woli Turków niż Polaków, wtedy Zamojski tam jedzie i niszczy Mołdawian, żeby płacili jednak trybut Polsce, a nie Turkom, ale to nie jest prawdziwa wojna, to nie jest prawdziwa kampania, to jest bardziej jego własna bandycka polityka na południu Zamojskiego. Dlatego to nie jest przykład wojny zwycięskiej z husarią w tle. Kiedyś na pewno będzie, kiedyś na pewno będzie i też pewnie będzie zmieniona troszeczkę, ale nie sądzę, żeby aż tak, ponieważ ja generalnie z historii Francji jestem bardziej zadowolony niż z historii Polski, z prostego powodu, że pisałem ją później i ustrzegłem się pewnego chaosu twórczego, może tak. No, dobrze, także to tyle, jeśli chodzi o to. Zachęcam do kupienia naszych e-booków, zachęcam do kupienia naszej książki Historia walki o wolność. Tutaj jest adres naszego sklepu, tutaj można wesprzeć mój kanał. Przybyło trochę patronów, cieszę się, że doceniacie, że jest więcej filmów. Dzisiaj będzie aż 7 filmów, a to dlatego, że od środy, to też w uznaniu waszej hojności i wsparcia, a dwa, że od środy do piątku będę robił z kolegą teatr, więc no, filmów takich wiedzowych będzie mniej, będzie więcej właśnie naszych satyr, prawda? Więc dzisiaj jakby dam trochę więcej, żebyście się nie czuli poszkodowani. Tu można wesprzeć mój kanał, tutaj też na Buy Coffee, a tutaj jest ten nasz sklep. To tyle, jeśli chodzi o ten temat. Nie, tego nie przewidujemy. Historia Polski, stara wersja, będzie dostępna w e-booku, a w obu wersjach będzie dostępna tylko wersja druga, czyli Historia Polski bez mitów, myślnik, mieszczanie kontra Sarmaci. Będzie na tym się koncentrowała, na tym sporze i kompromisie i mieszczańsko-szlacheckim sporze mieszczańsko-szlacheckim, bo wokół tego kręci się nasza historia i ja to widzę teraz wyraźniej niż kiedy 3 lata temu pisałem Historię Polski bez mitów, no już chyba nawet 4 lata temu. Cieszę się bardzo, że zachęcił. Cóż, Nie, nie była wygrana. Ona się sprowadzała tylko do osłonięcia Smoleńska, a potem trzeba się było koncentrować na Turkach. To nie jest wygrana wojna. Dobra, słuchajcie, trzymajcie się i powodzonka. A poza tym akurat tutaj w tej wojnie po obu stronach, zarówno car, jak i nie pamiętam, czy nadal był Michał, czy już był Aleksy, chyba już Aleksy, nie, chyba jeszcze Michał. W każdym razie Romanow, zarówno on, jak i nasz Władysław IV, oni używali wojsk zachodnio, typu zachodniego, tak a propos. To wszystko jest w książce, nawet w starej wersji, ale będzie bardziej dobitnie pokazane w nowej wersji. Trzymajcie się, bo będą właśnie nacisk na to, co zachodniopolskie i to, co zachodnie będzie większy i będzie większy nacisk na sytuację wewnętrzną Polski i na miasta polskie, a troszeczkę mniej na taką wielką politykę zagraniczną, może trochę mniej. No zobaczycie sami. Trzymajcie się i powodzonka.